Wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy. Przez wiarę Noe zbudował arkę, Mojżesz wyprowadził lud z Egiptu, Dawid pokonał Goliata, a Piotr poszedł po wodzie. Teraz jest czas na twój krok. Krok wiary w kierunku unikalnego zadania, które powierzył ci Bóg. Czy jesteś gotowy? Czy jesteś gotowy zrobić pierwszy krok wiary? Bóg czeka. Świat czeka. Pamiętaj, prawdziwe życie zaczyna się po wyjściu z łodzi.